Po namyśle zdecydowałem się nawet na krawat. Upał już przygasł, wieczory sierpniowe bywają na ogół chłodne, a poglądy mieszkańców miasteczka na elegancję stanowiły dla mnie wielką niewiadomą. Chciałem wystąpić w pełnej gali, nie tylko z uwagi na młodsze pokolenie Różopolan, o co posądzał mnie Stefan, ile ze względu na pokolenie starsze, dla którego istotne znaczenie mają takie właśnie szczegóły jak krawat, spinki do koszuli czy stan fryzury. Zamknąłem za sobą starannie drzwi, przeszedłem kilka kroków i zatrzymałem się tuż przed wylotem schodów. Na podłodze koło framugi stała butelka po soku owocowym i talerzyk z resztkami kompotu. Zastukałem, nie zastanawiając się, do drzwi i natychmiast nacisnąłem klamkę. Bezskutecznie, były zamknięte. Kto tam? Usłyszałem głos Ziemniewicza. Joachim, odpowiedziałem, szukając w myśli pretekstu do zaczęcia rozmowy. Słucham pana. Myślałem, zająknąłem się, myślałem, że wybiera się pan do mecenasa Bergera. Poszlibyśmy razem. Zbyt późno zdałem sobie sprawę z nietaktu, jaki popełniam. Mogła mnie usprawiedliwić tylko nieznajomość stosunków. To też w ostatniej chwili nadałem swemu głosowi szczerze naiwne brzmienie. Za drzwiami zapanowała cisza. Dziękuję panu, odezwał się wreszcie Ziemniewicz. Może wpadnę tam później, teraz jestem jeszcze nieubrany. Nie pozostało mi nic innego, jak mruknąć przepraszam i odejść. Ledwo jednak dotknąłem poręczy schodów, kiedy usłyszałem za sobą szczęknięcie drzwi i lekkie kroki. Zaczekałem chwilę. Była to pani Asia w ciemnej, taftowej sukience, ozdobionej tylko skromnym sznurkiem białych korali, w zgrabnych białych szpilkach z równie białą torebką przewieszoną przez ramię. Gdzie pan się tak śpieszy, młody człowieku? Zawołała. Jest dopiero za dwadzieścia szósta. Pani Asiu, rozległ się za nią zrozpaczony głos Klęgorka. Czemu pani ucieka? Jeszcze nie jestem gotowy. Trudno, odkrzyknęła. Spotkamy się na miejscu. Cofnąłem się, by przepuścić Joasię i zdążyłem zobaczyć stojącego w progu swego pokoju inspektora. Biała koszula, niedopięta pod szyją, spływała mu w luźnych fałdach na spodnie, wokół wzniesionych w niemym wzburzeniu rąk powiewały szerokie mankiety. Pani go doprowadza do rozpaczy, mówiłem, idąc za nią po schodach. Wykazuje pani wyraźny brak poszanowania dla władz wojewódzkich. Władze wojewódzkie wykazują wyraźny brak poszanowania dla nerwów pracowników powiatowych, parsknęła. Niech mi pan nie wspomina o Klęgorku, dobrze? Nie wystarczy panu, że wybrałam pańskie towarzystwo? Mnie to najzupełniej wystarcza, tym bardziej, że jak była pani łaskawa zauważyć, mamy jeszcze 20 minut czasu. Trochę za mało jak na spacer po mieście, prawda? Nie rozumiem. Ach nic, zdawało mi się po prostu, że widziałam pana dzisiaj rano podczas zajęć krajoznawczych. Westchnąłem z rezygnacją. Wszystko zależy od przewodnika, powiedziałem. Różopole jest jeszcze mniejsze niż mi się zdawało. To znaczy? To znaczy, że przyjmę z pokorą i te 20 minut. Nie podejrzewałam pana o pokorę.
A ja pani o szczodrobliwość. Zatrzymała się i spojrzała na mnie z udanym oburzeniem. Proszę pana, powiedziała z naciskiem, niech mnie pan nie prowokuje. Chciałam dać panu do zrozumienia, że jestem szlachetna i nie zamierzam występować przeciw pana turystycznym upodobaniom. Ani w ciągu 20, ani nawet w ciągu 5 minut. Mam nadzieję, że pan to doceni. Już to zrobiłem, odpowiedziałem, kierując się ku pokojowi kierownika. Mam nadzieję, że pani z kolei doceni moją bezinteresowność. Lorek stał pod oknem z mruczącym coś groźnie rogożą. Jestem gotów, zawołałem. A co ważniejsze, wybiera się z nami pani Joasia. W tej sekundzie podszedł do drzwi, ukłonił się Joasi. Może państwo zechcą spocząć na chwilę w holu. Chętnie na pana zaczekamy. Niech pan łaskawie mówi tylko za siebie, szepnęła Joasia, kiedy zostaliśmy sami. Lubię Lorka, ale z daleka i nie mam zamiaru na niego czekać. Jeżeli pan ma ochotę, to proszę bardzo. Powiedziała mi pani jak najwyraźniej, że nie interesuje pani ani 20, ani nawet 5 minut przerwy w moich turystycznych zainteresowaniach. Jeżeli chce pani być niekonsekwentna, możemy iść. Co za człowiek. Chcę być niekonsekwentna. Wyszliśmy. Kiedy skręciliśmy za róg, Joasia powiedziała. Właściwie szkoda, że Lorek nie poszedł z nami. Chciałam go zapytać, kto był tak uprzejmy i otworzył drzwi mojego pokoju wczoraj wieczorem, kiedy byłam na dancingu. Zastała pani otwarte drzwi? Właśnie, na szczęście nic mi nie zginęło, ale to żadna przyjemność wiedzieć, że ktoś o każdej godzinie może do mnie wejść. Szedłem z pochyloną głową zamyślony. Nigdy się to pani jeszcze nie zdarzyło? Zapytałem. Nigdy. Tym bardziej jestem zdziwiona. Zmieniłem temat, szliśmy rozmawiając krótką, ruchliwą ulicą, potem skręciliśmy w prawo. Kolorowy plakat reklamował Paryżankę, którą wyświetlało miejscowe kino Świt. Młoda kobieta pchała przed sobą wózek z rozglądającym się ciekawie dzieckiem. O krok za nią szedł mąż zatopiony w gazecie. Kobieta oglądała się za nim zniecierpliwiona, ale nie śmiała widocznie przerywać mu lektury, bo tylko wzruszała ramionami i przystawała co chwila, aby nie zostawiać namiętnego czytelnika zbyt daleko za sobą. Obejrzałem się za nimi i zobaczyłem Lorka, który doganiał nas długimi krokami. Okropne, otrząsnęła się Asia. Spacerek po obiedni młodego małżeństwa. Czegoż pani chce, uspokajałem ją. On już swoje zrobił, mają dziecko. Teraz może zająć się lekturą. Mówi pan obrzydliwe głupstwa. Lorek był bardzo zadyszany, ocierał czoło chusteczką. Bardzo państwa przepraszam, powiedział przerywanym głosem, ale musiałem się zatrzymać. Ktoś mi rozmontował gaźnik motocyklu. Rogoża się zaklinał, że nic o tym nie wie. Musiałem więc sprawę wyjaśnić. Niech pan przy okazji wyjaśni jeszcze jedno, przerwała mu Joasia. Kiedy wczoraj wróciłam do siebie, drzwi nie były zamknięte.
Ukradziono coś pani? Przeraził się. Nie, nic. Jeszcze by tego brakowało. Lorek zmarszczył gniewnie czoło. Mam pewne podejrzenia, o których nie chcę teraz mówić wobec tego, co stało się wczoraj. W każdym razie wydaje mi się, że mogę panią zapewnić... Niech mnie pan o niczym nie zapewnia, ofuknęła go Joasia. Po prostu zdenerwowałam się wczoraj. Wolałabym mieć zasówkę przy drzwiach. Staliśmy już przed furtką w wysokim żywopłocie. Lorek nacisnął guzik dzwonka. Po chwili zobaczyłem Irenę idącą ku nam wąskim chodniczkiem. Przywitała się z Joasią i Lorkiem, przepuściła ich przodem. Joasia obejrzała się za nami z uśmiechem. Dlaczego ona się śmieje? Spytała Irena nieufnie. Z sympatii do ciebie, Irenko. Nie widzę innego wytłumaczenia. Całe szczęście. Zmierzyła mnie krytycznym spojrzeniem, poprawiła mi krawat. Ciocia oszaleje na twój widok, młodzieńcze, mruknęła. I słusznie, to wszystko dla niej. Mówiła dziś przy obiedzie, że jest ci winna tango. Moja mama się do niej przyłączyła. Czeka cię pracowity wieczór. Bo też nie przyjechałem tu na odpoczynek. Joasia i Lorek wpadli w objęcia Bergera, który witał ich wylewnie na tarasie. Zbliżyliśmy się. Berger podszedł do mnie z wyciągniętą ręką. Dobry wieczór. Prosimy dalej. Moje panie są jeszcze zajęte w kuchni, ale zaraz będą gotowe. Przyszliśmy trochę za wcześnie. Ależ skąd? Jest nam bardzo miło. Wrócił znów do Joasi i Lorka, usadowił ich na szerokich trzcinowych fotelach. Irena spojrzała na mnie porozumiewawczo. Chcesz wziąć udział w tej uwerturze? Szepnęła. Nie muszę. Zaczekam na podniesienie kurtyny. To chodź. Przecięliśmy szeroki hol, w którym królowało olbrzymie radio z adapterem. Irena zajrzała jeszcze przez otwarte drzwi do jadalni, zamienionej w bufet, i do gabinetu, gdzie dziewczyna w białym fartuszku ścierała nieistniejący kurz ze stolików do brydża, po czym poprowadziła mnie schodami na górę. Był tam jeszcze drugi hol, mniejszy, w otwartych oknach grasowały czerwone błyski słońca. Urządzamy wszystko metodą rautową, mówiła Irena. Tak jest najswobodniej. Bardzo słusznie, zgodziłem się. Nie lubię tych ogromnych stołów, przy których siedzi się godzinami i traci apetyt na widok bliźnich. To mój pokój, powiedziała, otwierając drzwi. Podoba ci się? Weszliśmy do środka. Pokój Ireny był niewielki. Okno wychodziło na ogród. Tapczan przykryty kolorową narzutą, radio, jasna szafa, niewielkie biureczko, półka z książkami. Miło tu. Przyciągnąłem ją do siebie. Uważaj, nie pomnij mi sukienki, ostrzegła jeszcze. Na dole dźwięczał dzwonek, słychać było stłumione kroki, śmiech, nawoływania. Czas na nas, zdecydowała Irena. Poczekaj chwilkę, niech się uczeszę. W holu na dole zastaliśmy Ropuszyńskiego i doktora Zwolińskiego rozmawiających z dwoma szczupłymi, niskimi mężczyznami w ciemnych garniturach. Dobry wieczór, panie Jacku, witał mnie kordialnie Zwoliński. Poznajcie się, panowie. Przewodniczący i sekretarz naszej Rady Miejskiej. Pan Joachim, nowy profesor naszego liceum.
Słyszałem, słyszałem, mówił przewodniczący, ściskając moją dłoń. Wie pan, mamy trudności. Instalacje gazowe u nas stare, ciągle się psują, a kredytów nie ma. Kredyty są, wtrącił grzecznie sekretarz. Tylko limit zamrożony. Co pan powie, zdziwiłem się. W taki upał? Irena pociągnęła mnie za rękę. Zwoliński odwrócił głowę. Limity to nasza bolączka, mówił przewodniczący, chwytając mnie za guzik. My, proszę pana, mamy budżet z górą 10 milionów. Z górą, podkreślił sekretarz. A z dużą? Zapytałem. Z dużą, oświadczył dumnie sekretarz. 600 tysięcy z haczykiem. Jacku, powiedziała nienaturalnie głośno Irena. Mama chce cię zobaczyć. Przeprosimy panów na chwilę. Nie przeszkadzamy, skłonił się ceremonialnie przewodniczący. Muszę panu tylko powiedzieć, że remontujemy wszystkie nawierzchnie. Wszystkie! Dalszego ciągu już nie dosłyszałem, bo Irena odciągnęła mnie siłą, a przez otwarte drzwi dostrzegłem dostojne twarze Bergerowej i Sobocińskiej siedzących na skórzanej kanapie w gabinecie.